Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku, naszym trzecim odcinku, proszę bardzo, otwieramy skrzyneczki w Tuning Club. Pierwsza skrzyneczka otwarta, co zdobywamy? No, słabiuteńkie, słabiuteńkie, mogło być lepiej. Oczywiście. Dobrze, co zdobywamy? Dobra, też tam może być, co się tam stanie. O, proszę bardzo, cztery koła wbite. Kolejne wbite. O, tutaj mamy to. No, kupić do opon. Legendarna skrzynka. Trzeba otworzyć. I pyk, otwieramy tu. Duża skrzynka, trzy części dostaniemy. Co trafi się? Błagam. Dobrze, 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 dobrze. No, czerwona lepsza, nie? Wszystko czerwone to by było wtedy miód malina, miód malina. Albo zielona część. Zielona część to jest, kurde, yy, mega miód malina. Dobra, dobra, zdobyć, zdobyć. Ostatnia skrzynka. Dobra, jest czerwona, jest czerwona, jest czerwona. Już jest coś, coś, coś jest już. Już jest coś dobrego, nie? No i też dobra skrzyneczka. No i pyk. Zdobywamy. No i dwadzieścia trzy, dwa, dwadzieścia trzy klocki. Ładnie dwadzieścia trzy kloczki, mega fajnie. No a my teraz przechodzimy do części. Tutaj sobie dajemy nową część, taką najlepszą. Czyli w sumie tu mamy nitro. To ta część by była dobra, ale przez to, że tu nam minusuje bardzo wszystko, więc najbardziej to bym wolał to. Na turbo mi tam nie zależy, bardziej na chłodzeniu i na w ogóle. I tutaj tak robimy pyk, usuwamy, dostajemy trzy koła. Pyk, usuwamy, dostajemy trzy koła. Pyk, usuwamy, dostajemy ileś tam koła. I tutaj już nie możemy, tutaj możemy. I tutaj mamy dużo do turbo, więc bierzemy to. To usuwamy, pyk. To usuwamy. Dobrze. To tutaj mamy tyle, się opyla. Albo nie opyla się, eee, słaba część. Nie opyla się, sprzedajemy. Tutaj nie można, tutaj nie można. Tutaj. I co my tu mamy? To jest dobre, nie? Nawet. A nie, to jest lepsze. No to, to sprzedajemy wszystko tutaj. Nic się nam tu nie opyla.
No i patrzcie, ile zarobiliśmy. Tutaj mamy tylko tyle do zdobycia. Czyli trzydzieści koła. Tu za ile też trzydzieści i też dziewięć. No to to za dziewięć sobie kupimy i weźmiemy sobie to. Pyk. Dzisiaj się wcale tej kasy nie boję, więc kupujemy to, co można, to kupujemy i tyle. Tyle do gadania. To się opyla. I te sprzedajemy. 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 No i czternaście koła. To tak, ile? Co nam zostało? Tylko to. O, już nie musimy jednak. Patrzcie, jaka dobra część. Jaka opylająca się część. Normalnie lepiej nie mogło być. No i patrzcie. Pyk, pyk. Sześć koła. O, emotkę mam wysłać. No to dobra, to już to robimy. No i kolejna emotka dodana. Tutaj olej mamy. Olej, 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 olej. Kaj tu jest olej. Tu olej można, ale na razie nie chcę. Nie opyla się, widzowie, nie opyla. Jak będziemy mieć już końcówkę, to wtedy to będziemy mogli zrobić. Tutaj opony. Opony za... no, żeby zmienić opony chyba, czy coś, coś takiego. Aha, żeby kupić nowe opony. No to nie, to się nie opyla w ogóle. Bo w sumie... Po co? Na razie mamy... To wiecie, ja spalę laka i wtedy za chwilę się widzimy. No i widzowie, sobie przeorałem trochę oponki. No i co ja mogę powiedzieć? E, na pewno go teraz ule... Aha, nie możemy. Ale to możemy chociaż tyle. Teraz sobie przyjmujemy to. I, i co? No i w zasadzie to w dzisiejszym odcinku. Odcinku jeszcze nie na tyle, bo, bo, bo nie. Pędzimy sobie tutaj na ten serwerek. Tutaj. Tworzymy.
To w dzisiejszym odcinku na tyle. Pewnie będą jeszcze odcinki ze Stumble Guys, więc w zasadzie to tyle, więc bye!